Cześć wszystkim, z tej strony Sebastian Gęsior. Dzisiaj znowu będzie trochę o wyciskaniu odważnika. Powiemy sobie o tym, jak rotacja zewnętrzna w obręczy barkowej, tudzież jej brak, będzie wpływała na technikę wykonywania ćwiczenia oraz w jaki sposób przywrócić odpowiedni zakres tejże rotacji zewnętrznej, wzmocnić się w tym zakresie i wpłynąć korzystnie na wyciskanie. Będzie również dwa słowa o tym, jak należy pracować i czy w ogóle należy pracować nad stożkiem rotatorów, ponieważ jest to bardzo istotna kwestia i tym samym, czy warto tak naprawdę poświęcać ogrom czasu przed treningiem na to, aby aktywować wszystkie mięśnie, które są uznawane za taką podstawę i stabilizacji, i bezpiecznej pracy z ciężarem. W takim razie zapraszam i za chwilę już przechodzimy do sedna sprawy.
I think the girls with their nails done now.
Dobrze, w pierwszej kolejności zajmijmy się kwestią ograniczonej mobilności. To oczywiście jest temat rzeka. Jeżeli mielibyśmy omówić to na warsztatach lub szkoleniu, prawdopodobnie zajęłoby nam to z 2 godziny, aby cały temat dogłębnie z każdej strony rozgryźć. Natomiast tutaj, z uwagi na to, że musimy taką pigułę informacji sobie przekazać, ograniczę się do dwóch zadań, które uważam stanowią całkiem niezłą podstawę do tego, aby rozpocząć trening już troszeczkę lepszą rotacją zewnętrzną i skuteczniejszym wyciskaniem. Myślę, że na pierwszy rzut można wrzucić ćwiczenie, które znamy w zasadzie chyba wszyscy, ponieważ jest dosyć popularne, czyli tak zwane wall slides. Polegają one na tym, że opieramy się na ścianie, staramy się ściśle docisnąć grzbiet i zaczynając z rękoma uniesionymi tak, aż ramiona są równolegle do podłogi, dociskając pozycję przedramion do ściany, wychodzimy w górę, starając się cały czas poruszać w taki sposób, aby jak największa powierzchnia i ramion, i przedramion stykała się ze ścianą. Niekiedy robię to również w pozycji leżącej, gdzie zabieram jakieś małe hantelki, które pomagają mi nieco poszerzyć ten zakres ruchu i w sposób dynamiczny zwiększać kontrolę w tym rozciągnięciu od powiedzmy 90 stopni odwodzenia do pełnego wyprostu nad głową. Z reguły powiedzmy 3-4 serie po 10 do 15 ruchów powinny być wystarczające i tak przeważnie wygląda to u mnie, jeżeli czuję, że potrzebuję. To jest dosyć istotne, co zaznaczam. W dalszej kolejności używam bardzo często ćwiczenia, które powiedzmy jest bardziej, nazwijmy to, funkcjonalne względem tego poprzedniego w kontekście wyciskania odważnika nad głowę. I polega ono na tym, że bierzemy kijaszek w ten sposób, Hop. Obejmujemy go tak, że dłoń dociska go od zewnątrz, pchając do środka. Natomiast my mamy kontrolę nad tym drugą ręką, by wzdłuż osi ramienia wykonywać obrót w kierunku do rotacji zewnętrznej. Widać to? Mam nadzieję, że to jest zrozumiałe. Czyli tu mamy oś obrotu, tak? Ciągnąc za ten poniższy fragment patyka, ten drugi koniec, staram się wykonywać rotację zewnętrzną. I mogę to robić w sposób bierny. Myślę, że na początku jest to dobra opcja, a potem już stosować poizometryczną relaksację, czyli dochodzę do pewnej granicy, czuję, że już mamy tam rozciągnięcie, oczywiście bark jest opuszczony nisko i napieram dłonią tak, jakbym chciał wykonać rotację wewnętrzną względem osi obrotu, czyli naszego ramienia. Po kilku sekundach napięcia rozluźniam i pozwalam rozciągnąć sobie jeszcze bardziej, tak? I znowu ta sama sytuacja. Napieram, staram się wrócić do pozycji wyjściowej. Oczywiście nie daję tu 100% napięcia, nie ma takiej potrzeby. Tak? I znowu po powiedzmy 6 do 10 sekundach rozluźniam i pozwalam rozciągnąć się jeszcze mocniej. Ok. To oczywiście wykonuję na dwie strony i prawdę powiedziawszy, to ćwiczenie bardzo często wrzucam sobie gdzieś w ciągu dnia, niekoniecznie przed treningiem, tak aby podchodząc do treningu wyciskania nie tracił za dużo czasu, bo coś takiego można wrzucić, nie wiem, podczas pracy z innymi ludźmi, czy nawet, no nie wiem, mając chwilkę czasu w domu, jakaś chwila rozluźnienia, rany, wziąć miotłę, kawałek patyka i <laughs> coś takiego można zrobić. Jakkolwiek śmiesznie by to nie brzmiało, ale wydaje mi się, że chcąc troszkę poważniej podejść do tematu treningu, trzeba sobie szukać tego czasu, żeby nie było tak, że wpadamy na siłownię i nagle 4 godziny nam schodzi trening z mobilizacją, aktywacją, znowuż tą aktywacją i wrzuceniem wszystkich ćwiczeń i rozciągających, i wzmacniających, i mobilizujących, ok? No, więc wydaje mi się, że dwa te ćwiczenia to już jest całkiem niezłe podejście do tematu i zaadresowanie potencjalnych problemów z rotacją zewnętrzną. Oczywiście nie są one jedyne, wydaje mi się jednak, że jeżeli zaczniemy od tego, będzie już naprawdę dobrze. Natomiast jak wyglądają braki techniczne spowodowane czy brakiem mobilności w kierunku do rotacji zewnętrznej, czy brakiem kontroli motorycznej, brakiem siły w kierunku do rotacji zewnętrznej? Zobaczmy. To jest prawidłowa pozycja wyjściowa przy wyciskaniu stojąc odważnika, tak? I staram się oczywiście być ramieniem blisko, nadgarstek jest neutralnie. Pamiętamy filmik o uchwycie, w którym mówiliśmy o tym, w jaki sposób należy łapać odważnik, żeby możliwie jak najkorzystniej zaangażować mięśnie stożka rotatorów oraz mięśnie globalne wykonujące ruch. I teraz, jeżeli mamy problem z rotacją zewnętrzną i zaczynamy wyciskać, to bardzo często łokieć wędruje nam na zewnątrz.
To już będzie predysponowało nas do tego, że odważnik będzie chciał wlecieć tutaj do wewnątrz i oczywiście spadamy z odważnikiem w dół i jest po wyciskaniu. Inna rzecz, inna możliwość, ok, nawet będziemy w stanie wyciskać, ale zobaczmy, że musimy walczyć z dodatkowymi siłami zupełnie niepotrzebnie, ponieważ pchając tym łokciem na zewnątrz, jeszcze musimy dodatkowo pracować nad tym, żeby on nie zgiął nam ramienia do wewnątrz i to w sposób taki naprawdę niekorzystny, bo trzymając rękę prawidłowo, jeżeli przyzwyczaimy się do tego, że odważnik jest po zewnętrznej stronie, to on tak naprawdę może nam pomóc w tym, żeby odpowiednio pracować nad rotacją zewnętrzną, bo nas troszeczkę ciągnie na zewnątrz. Wystarczy tylko, że pracujemy mocno uchwytem i tu powinna być już ta równowaga, czyli przedramię jest pionowo lub prawie pionowo, utrzymujemy tę rotację zewnętrzną i wyciskanie odbywa się w sposób optymalny, jeżeli chodzi o tor ruchu. Dobrze, a teraz powiedzmy sobie troszeczkę o tym, jakie mięśnie będą odpowiadać za to, aby odpowiednio pracować w kierunku tej rotacji zewnętrznej. No, większość z Was pewnie już kojarzy, że mamy coś takiego jak rytm ramienno-łopatkowy. W e-booku o wyciskaniu jest on opisany dosyć dokładnie. Jest tam również link do pewnego filmiku, który pokazuje, o co tak naprawdę w tym chodzi, oraz analiza względem tego, jak wygląda ten rytm, jeżeli zmieniają się ciężary, z którymi pracujemy. Powiedzmy jednak sobie teraz, że najistotniejszym jest to, że za odpowiedni tor ruchu i odpowiednią pracę łopatki i ramienia odpowiada kilka grup mięśni. Jest to stożek rotatorów oraz tak, upraszczając sprawę do tego, jak łopatka ma się zachować, to jest to mięsień zębaty przedni, dolna część trapeziusa oraz górna jego część, czyli część odpowiednio wstępująca i zstępująca, czyli to ta górna. Tak? I teraz te mięśnie pracują w odpowiedni sposób łopatką. Gdy my idziemy do góry, ta łopatka rotuje się na zewnątrz oraz dopiero w ostatniej fazie unosi. Tak? I mając odpowiednią pracę tych mięśni, możemy prawdopodobnie bezpiecznie wyciskać. O ile oczywiście mamy tam jeszcze odpowiedni wyprost w odcinku piersiowym, jakby dość skomplikowana sprawa, ale ograniczmy się do tych mięśni, które odpowiadają za to, aby to wszystko grało i było stabilne. Na pierwszy rzut niech to będzie stożek rotatorów. Tam mamy cztery mięśnie, spośród których jeden z nich odgrywa większą rolę niż reszta w kontekście tej pracy tutaj w tym zakresie. Jest to mięsień podgrzebieniowy. Odpowiada on właśnie za rotację zewnętrzną. Powiedzmy, mówi się często, że jest to mięsień, który służy do tego, żeby podrapać się po głowie. Tak? I teraz można by domniemywać, a tak naprawdę wiele osób już w ten sposób pracuje, że jeżeli mamy jakiś Problem z wyciskaniem to należy adresować stożek rotatorów, albo jeszcze inaczej. W ogóle róbmy jak najwięcej stożka rotatorów, tylko po to, żeby ten problem nie wystąpił. Okazuje się jednak, że może nie do końca jest to optymalne podejście, ale o tym za moment. W pierwszej kolejności, w jaki sposób możemy pracować nad tym stożkiem rotatorów, w szczególności nad mięśniem podgrzebieniowym. Oczywiście każdy ma internet, Google i jest w stanie znaleźć sobie multum ćwiczeń, które będą odpowiednio adresować mięsień podgrzebieniowy. Ja natomiast stwierdziłem, że dla mnie jest to niewystarczające, ponieważ nie dość, że mam dość ostrożne podejście do treningu mięśni stożka rotatorów, to jeszcze nie mam tak do końca przekonania, które z tych ćwiczeń jest najlepsze. Próbowałem na przykład tego ćwiczenia jednokrotnie, poświęciłem mu spory kawałek czasu, gdzie w pozycji siedzącej wykonuję rotację zewnętrzną, zarówno w ramieniu, jak i w łokciu, bardzo mocno rotując całą rękę. I no, nie powiem, czuję tutaj dosyć mocno podgrzebieniowy i całą okolicę łopatki tak naprawdę, ale gdy poświęcałem trochę czasu temu ćwiczeniu, nie potrafiłem ocenić obiektywnie, czy ono cokolwiek mi dało. Dawałem szansę również temu ćwiczeniu, które jest bardzo popularne, zwłaszcza wśród polskich trenerów, gdzie z różnymi obciążeniami, czasami nawet stosunkowo dużymi, w pozycji leżącej na boku wykonujemy rotację zewnętrzną. Oczywiście ja powinienem mieć tu pod łokciem jakiś wałek, kawałek ręcznika, czegokolwiek, żeby ramię w sposób swobodny opierało się na tymże przedmiocie i umożliwiało prawidłową rotację w pełnym zakresie ruchu bez angażowania dodatkowych struktur w celu ustabilizowania tej ręki w tej pozycji wiszącej nad moim bokiem ciała. No ale to już mniejsza z tym, to będziecie wiedzieć, tam musi być wałek. Jednak żadne z tych ćwiczeń, które prezentuję, nie powodowały jakiegoś zauważalnego obiektywnie efektu w postaci poprawy stabilności czy siły wyciskania. I to było dla mnie zastanawiające, dlatego też sam niejednokrotnie nie polecam tych ćwiczeń swoim podopiecznym. I gdy zastanawiałem się przy okazji tego materiału, czy jest to w ogóle sensowne, okazało się, że jest badanie, które sprawdziło, w jaki sposób trening mięśni stożka rotatorów wpływa na obręcz barkową zdrowej, powtarzam, zdrowej osoby. Zanotowano oczywiście wzrost siły mięśni stożka rotatorów, ale w żaden sposób nie wpłynęło to na rytm ramienno-łopatkowy, na technikę wykonywania ćwiczeń czy na siłę samego wyciskania. Zatem powstaje pytanie, czy jest sens w ogóle podchodzić do tego treningu w ten sposób, czy nie lepiej jest poświęcić więcej czasu na ćwiczenia uzupełniające, wzmacniające jakieś słabe ogniwa, ale w mięśniach, które wykonują prace globalne typu prostowanie łokcia czy zginanie barku. Jednak jest jedno ćwiczenie, które sam bardzo często polecam i z którego korzystam. Chyba najłatwiejszą na początek wersją będzie to, gdzie korzystamy z jednej gumy, łapiemy ją dłonią i przytrzymując ramię analogicznie do tego ćwiczenia w pozycji leżącej, wykonujemy rotację zewnętrzną. I po wykonaniu określonej ilości ruchów, powiedzmy, nie wiem, 6 do 10, wykonuję również odwodzenie horyzontalne, tak jakbym już trzymał odważnik, starając się umieścić rękę w płaszczyźnie łopatki. Czyli jest to coś, co już bezpośrednio naśladuje ruch taki, jaki wykonuję z odważnikiem i docelowo rzeczywiście staram się taki ruch wykonać. Uwierzcie mi, jest to bardzo, bardzo wymagające, żeby w tej pozycji utrzymać pionowo przedramię i wykonać ruch taki jak przy wyciskaniu. Skurcze <laughs> mięśni okolicy łopatek gwarantowane. Oczywiście możemy wykonać to również z dwoma gumami zaczepionymi w taki sposób, że jedna jest przy łokciu, druga jest przy ręce. Wówczas mamy pracę jak gdyby obustronną, nieco trudniejszą. Uważam, że tego rodzaju ćwiczenia są naprawdę bardzo korzystne, ponieważ jest to bezpośrednie już naśladowanie tego ruchu, który chcemy osiągnąć i przygotowanie całej obręczy barkowej, włącznie z rzeczonym mięśniem podgrzebieniowym do tego, aby odpowiednio stabilizować cały układ, który będzie wyciskał ten odważnik. Zatem podsumowując, uważam, że większość z nas, jeżeli mamy odpowiednie zakresy ruchów, jeżeli jesteśmy w stanie z małym ciężarem wypracować odpowiedni tor pracy wyciskania z odważnikiem, to nie ma potrzeby, aby dodatkowo adresować stożek rotatorów. Oczywiście, jeżeli mamy jakieś problemy, czyli już jest tam jakiś kłopot, czy ból, czy ciasnota podbarkowa, czy coś innego, czego problem może leżeć w tym, że nasz stożek rotatorów nie spełnił swojego zadania lub nie był odpowiednio aktywowany, ma sens taka praca. Rzeczywiście okazuje się, że tego rodzaju ćwiczenia zmniejszają ból, wzmacniają troszeczkę te osłabione struktury. Jeżeli tam był jakiś kłopot, to w taki sposób można go załatwić. Natomiast jeżeli po prostu jesteśmy zdrowi i chcemy sobie wzmocnić stożek rotatorów, ok, wzmocnimy go, ale w żaden sposób nie wpłynie to na to, że będziemy wyciskać lepiej, że będziemy wyciskać większe ciężary, tudzież, że poprawi się nasz rytm ramienno-łopatkowy, nasza praca z odważnikiem, sztangą czy czymkolwiek innym. Zatem znowuż Czasami warto posłuchać siebie, ponieważ będąc szczerym, to badanie, o którym Wam powiedziałem, tak naprawdę znalazłem dopiero przy okazji pracowania nad tym materiałem, kiedy chciałem mieć coś na poparcie swoich teorii, swoich przypuszczeń, które pojawiły się już dawno temu, czyli że nie ma czasami sensu poświęcać za dużo czasu na niektóre ćwiczenia, które tak naprawdę w zdrowym układzie nie zmieniają nic, oprócz tego, że wzmacniają te mięśnie, ale to w niczemu się nie przysłuży. Dobrze, to chyba tyle, ponieważ jeżeli zacznę kolejny temat, kolejne mięśnie, czyli zębaty, trapezius i tak dalej, to zejdzie nam za dużo, a przecież mamy jeszcze sporo czasu przed sobą, prawdopodobnie ten kanał będzie się rozwijał dalej. A żeby tak było, to bardzo proszę, żebyście lajkowali, komentowali, zapraszam do dyskusji. Myślę, że dam radę odpowiadać na większość komentarzy. No i oczywiście udostępniajcie te materiały, żeby niosła się wieść na temat tego, że praca nad stożkiem rotatorów to czasami może być strata czasu i nie bójmy się tego powiedzieć, czasami jest to po prostu niepotrzebne. Ok, plącze mi się język, więc to jest dobry moment, żeby przerwać. Dziękuję Wam bardzo i do następnego odcinka. Do następnego, nie odciska, a odcinka. Na razie dziękuję, cześć.